Dzień dobry, witamy Was w Miejscu Aktywności Lokalnej. Ja mam na imię Oksana, jest ze mną dzisiaj moja córka I razem pokażemy Wam, jak zrobić ozdobne kwiatki, ozdobne ramki z rolek po papierze toaletowym.
Nadia. Zapraszamy.
Do wykonania ramek z rolek po papierze toaletowym będą nam potrzebne oczywiście rolki. E, mogą być po papierze, mogą być po, po ręcznikach, to już obojętnie. Nożyczki do pocięcia, pędzle do pokolorowania, sznurek. Mogą być też wykałaczki, jeśli chcemy sobie te nasze kwiatki wbić na przykład w doniczki, które mamy w domu. Natomiast my chcemy Wam też pokazać dzisiaj taką technikę, taki sposób na to, aby z kwiatków, z rolek po papierze zrobić takie ramki na zdjęcia. My nie mamy zdjęć, mamy obrazki wycięte z gazet, możecie pójść też naszym tropem, ale naturalnie jeśli macie jakieś zdjęcia własne bądź rodzinne, to mogą to być oczywiście Wasze zdjęcia. Ważne, żebyście mieli je mniej więcej takiej wielkości, jak powstają ramki z tych naszych tytli. Żeby nasze ramki były kolorowe, należy je pomalować farbą. Oczywiście możecie mieszać kolory, jeśli tylko macie ochotę. Najlepiej jest pomalować tytel, tytel z jednej i drugiej strony. Możecie go też zgnieść, dlatego że docelowo nasz płatek i tak będzie wycinany. Ja Wam pokażę tutaj pierwszym jeszcze niepomalowanym. Zobaczcie, żeby powstał płatek, musimy go po prostu odciąć nożyczkami. Jeśli się nie chcecie ubrudzić, to najpierw sobie włóżcie paluszki tutaj do środka tytla i pokolorujcie go. Możecie oczywiście mieszać kolory, tak jak sobie chcecie. I teraz, żeby pokolorować w środku, to możemy po prostu poczekać, aż nam wyschnie ta strona i wtedy bez problemu możemy sobie ją dotknąć. Oczywiście tytli możecie mieć bardzo wiele, możecie je sobie pomalować w przeróżne kolory. Pamiętajcie o tym, że kolory można ze sobą mieszać, eksperymentować. Tutaj nasz tytel jest pomalowany. Nadia, jak u Ciebie?
Eksperymentowałam.
O, eksperymentowałaś na ciemno, ale dobra, nie ma problemu.
Ale to jest taki jaśny.
<laughs> Dobra, odkładamy teraz, tak? Gotowy?
Tak.
Jak tytle schną, możecie sobie właśnie dopasować y, zdjęcia. Ja to robię w ten sposób, że y, sklejam ze sobą y, takie niepokolorowane jeszcze tytle, mam taki powiedzmy sobie szablon i wówczas dopasowuję do niego motywy, które y, wycinam właśnie wcześniej sobie z gazet, ewentualnie właśnie jeśli to są zdjęcia rodzinne, to mogą być tutaj, widzicie, właśnie troszeczkę za krótko, dlatego ważne jest, żeby mieć taki szablon, dlatego że wtedy wiadomo, jakiej wielkości potrzeba, czyli tego już nie użyjemy, bo jest troszkę za krótki.
Ten można.
I teraz zobaczcie, tutaj możemy właśnie o, ucelować, żeby były wszystkie elementy twarzy, na przykład w ten sposób. Zawsze możemy sobie tutaj jeszcze dopasować. Dobra, czyli na przykład do tego pasowałby taki. Ewentualnie tutaj mam jeszcze chłopca z warzywami. Czyli tak, Nadia będzie robiła taki kwiatek, który może, możemy sobie gdzieś powiesić, będzie ozdabiał. Natomiast ja spróbuję właśnie dla Was przygotować taką ramkę. Wybieram właśnie może tego chłopca. Słuchajcie, no więc tak, to są nasze pomalowane wcześniej tytle. Na różne kolory pomalowałyśmy, zobaczcie. One tak jeszcze troszeczkę nie, nie doschły. Wszystkie sobie zgniatamy. Słuchajcie, teraz co jest ważne, zobaczcie, tytle są różnej wielkości, prawda? Natomiast żeby nasz kwiatek był w miarę proporcjonalny, to musimy sobie zrobić tak, że albo dobrać tytle jednakowej grubości i z nich, z nich zrobić kwiatek. Ewentualnie gdybyście chcieli zrobić kwiatek, który będzie miał różne, różne rodzaje płatków, no to można przeplatać. Ja sobie wybiorę w takim razie może taki zielono-pomarańczowo-żółty. Tniemy mniej więcej, staramy się, żeby te płatki były równej grubości. W ten sposób właśnie, że przykładamy płatek do płatka. Żeby kwiatek był taki, powiedzmy sobie, dobrej wielkości, to przy okazji ramki oczywiście, bo tak naprawdę <laughs> możecie sobie zrobić kwiatek, który składa się z bardzo wielu. Jeśli będzie więcej tytli, to po prostu nasze płatki będą takie chudsze, no bo wiadomo, że tutaj się nie zmieszczą. Natomiast jeśli robimy ramkę, to dobrze mieć, mieć pięć albo sześć kawałków, bo wtedy jest dużo miejsca, żeby sobie je tak rozpłaszczyć, żeby ten nasz obrazek, który będzie w ramce, żeby go po prostu było widać. No i teraz słuchajcie, w jaki sposób przyklejamy do siebie te płatki, żeby nam się trzymały. Malujemy do połowy każdy płatek i teraz sobie tutaj dociskamy, o, spójrzcie, i przez chwilkę dobrze jest przytrzymać, żeby ten nasz klej przyłapał. Później będziemy uzyskiwać kształt, który jest nam potrzebny.
I ostatnie tutaj przyklejamy na końcu. Teraz musimy sobie zrobić tak, żeby przykleić go do naszego zdjęcia, ten kwiatuszek. Wybieramy sobie najpierw dobre miejsce. Teraz te ranty malujemy klejem, ewentualnie jak macie klej w sztyfcie, to po prostu smarujecie nim. Ważne jest właśnie, żeby przykleić, żeby posmarować ramkę, a nie zdjęcie. Dobra, i teraz dobrze trzeba ucelować, no bo już nie będziemy mieli za bardzo możliwości, żeby przesunąć. W momencie, kiedy mamy przyklejone, to musimy sobie wyciąć kształt. Oczywiście można też, słuchajcie, zrobić tak, żeby jeśli na przykład właśnie nie wybierzecie zdjęcia, tylko rysunek, czy też nie wybierzecie swojego zdjęcia takiego, wiecie, wywołanego na twardym papierze fotograficznym, tylko takie zdjęcie na miękkim papierze, to zawsze można zrobić tak, żeby je podkleić na czymś twardym, żeby po prostu było sztywniejsze. Doklejamy sznureczek i tym sposobem nasza ramka jest już gotowa. Słuchajcie, więc nasze ozdoby wyglądają, o, poczekajcie, dobrze, wyglądają tak. Tutaj mamy ramkę ze zdjęciem. W naszym przypadku, jak pamiętacie, był to obrazek wycięty z gazety, więc możecie pójść i tym tropem. I tutaj mamy przygotowany przez Nadię kwiatek, który właśnie można sobie zatknąć do doniczki w domku, ewentualnie powiesić gdzieś na przykład na ścianie w pokoju. Dziękujemy Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Mamy nadzieję, że powstaną bardzo piękne dzieła, inspirowane naszymi pomysłami. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.